Tak jest z lewej strony. Też nie ma rewelacji. Jeszcze tylko mała kontrola dźwigienek i popychaczy. Zanim wszystko rozbiorę, zobaczcie. Krzywka, krzywka u góry. A tutaj może tak. Tu jest popychacz uszkodzony. Jego po prostu idzie wcisnąć około milimetr, półtora. Może nawet dwa. Czyli on już nie napina. I tak pewnie będzie z połowa z tego. Także dużo fachowców przy wymianie tutaj widzę wałków nie wymienia hydrauliki i ten problem albo zostaje od razu, albo pojawia się wkrótce. Także popychacze bezwzględnie przy takich pracach należy wymieniać. Ja już tutaj sporo porozbierałem. Wszystko jest czasochłonne, wiadomo, ciasno strasznie. Obydwa dekle. Klient chce, żeby mu zrobić jednak tą prawą stronę tylko, ale zaraz do niego zadzwonię. Namówię go tak samo na lewą stronę, ponieważ już widzę luzy. Puste popychacze. Pokażę Wam przykład. Zobaczcie. Zaraz po zdjęciu wałków. Pusty. Najgorszy jest ten. Nic nie trzyma. Praktycznie wchodzi do końca. Wiecie, jak to słychać, jak silnik pracuje? Czwarty, piąty troszkę, szósty stoi. I te dolne są wszystkie dobre. Z tej strony, jak pamiętam, ten jest troszkę, ten nie. Tu jest trochę. I któryś był jeszcze na dole, ale teraz jest podpięty. A, tu jeszcze. Fajnie. <laughs> Tak, ten płyn tu już tu był. On się teraz nie porozlewał. Wszystko po prostu, wszystko cieknie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tak to wygląda. Zawór wody. No masakra. Dekle, jak widzieliście, olej. Zażygany cały. Naprawdę. <laughs> Nie wiem, czy znajdę czas, bo mamy już czwartek, 14 godzina. Właśnie minęła, a auto w sobotę wyjeżdża do Niemiec z powrotem. Tak jak mówiłem, przyjechało z Niemiec. Ono jest tutaj troszkę było modzone. Nawet widzę sporo, bo zauważyłem, że na tylnym deklu, nie wiem ile ten klient ma teraz to auto, na tylnym deklu tam jest silikon szary. Taki silikon nie był stosowany. I tam zauważyłem jakieś dodatkowe śruby na wydechach, podwójne tam daleko, jak widzicie, dwie nakrętki. Co jeszcze? Jak już tak obgadujemy tutaj. Nie ma tutaj uchwytu do wydechu. Nie ma w ogóle. Brak. Tutaj z przodu jeszcze, co tutaj mamy?
Podparcie kolektora ssącego. Zobaczcie, nawet nie widać tutaj śrub w ogóle żadnych. Tu w ogóle nie było. Tak sobie leżało wszystko. To samo tutaj, nie było śruby. Kolektor był przykręcony tylko tutaj do głowic. Tutaj w ogóle się nie trzymał. No wiecie, to drgania, wibracje z czasem, nie wiem, mógłby pęknąć albo jakieś tam inne pewnie nieszczelności by się pojawiły. Co do wałków, no fajnie nawet, nie ma tragedii. Nie ma tragedii z tymi wałeczkami. Zmierzyłem wszystko, zostawiamy je. Są w tolerancji tak naprawdę, paneweczka standard, proszę, przytarte. Także nowe paneweczki, stare wałki lądują, żeby tu bardzo nie obciążać klienta. Zresztą po co, jak jest dobrze. Tą stronę też będę chciał rozebrać, tak jak mówiłem. Czekam na, wiadomo, że klienta i no nic, jest, powiem Wam, na grubo. No niestety, tutaj tak no leje się, no z gumy, z turbo wszędzie. Nie pouszczelniane nic, ale wiem, że było rozbierane. Nawet właśnie EGR, on się tu trzyma na trzech śrubach. Tu są dwie z boku, jedna na końcu. I tutaj śruby na końcu brakowało. Cały czas wibrował. Niestety. Nieposkręcane wszystko, brakuje. SCR DPF jest bardzo ciężki na końcu. On tu musi mieć tą podstawę. A tu nie ma w ogóle podparcia z tyłu. Nie ma. Wszystko po prostu wisi. Wszystko się trzyma tutaj na turbinie i dopiero tam podparcie z tyłu na skrzyni biegów. No tak źle to wszystko wygląda. Powiem Wam, nie takie śruby jak potrzeba, zwykłe śruby powkręcane tu w rury, takie, no ktoś coś już gdzieś tu grzebał, ale właśnie, było grzebane, ale nie widać, żeby coś było naprawione. Tak naprawdę tu jest wszystko stare, wszystko się leje, wszystko jest zapierdzielone i zrobimy sobie orzeszkowanie dolotów głowicy. Wszystkie gniazda. Zobaczymy później, jaki będzie efekt końcowy. No tu naprawdę jest zawalone. To jeszcze jest ładne, ale tu mam możliwość dobrze nagrania. Tamte są najgorsze, tylko naprawdę no ciężko mi jest tą chycić kamerą. Tak wygląda poczyszczenie. Proszę zobaczyć. O, muszę patrzeć w kamerze, bo nie mogę trafić. Doloty jak nowe. I tu mamy pierwszy, który zrobiłem. O, ten bardzo ładnie widać. Co myślicie o tej operacji? Jeszcze troszkę tu poprawię u góry przy kantach, ale zawór jest teraz w stanie idealnym. Dolocik idealny. Proszę bardzo.
Jeszcze raz rzut oka. No po prostu nawet zaworu nie widać. O, może tu się coś tam pojawi. Zobaczcie, jak to wygląda przed pracą. Nawet mi tu na tym robionym, na tym oryginalnym, nierobionym nie chce mi telefon stroić. O, gdzieś tam widzimy zawór, zawór tam widzimy daleko. Trzonek zaworu widzimy dokładnie tam. Ale trzeba się wysilać. A tutaj, proszę bardzo. Zobaczcie, jak to wygląda z góry tak. Trzy otwory zrobione. Jeden, drugi, trzeci. A trzy nierobione. Raz, dwa, trzy. Tak to wygląda. Ja już tutaj przygotowałem głowicę prawie do montażu, ale mówię, myślę sobie, a zaraz sobie przelecę gniazda padem i żebym później miał gotowe do montażu wtrysków, nie? Żeby tego nie robić przez obudowę. No i oczywiście zawsze jakiś jest wow. Akurat rozmawiałem z klientem przed chwilą i wiem, kto to wszystko robił poprzednio, te wałeczki, to wszystko, te wszystkie dociągnięcia. Pozdrawiam panów z Piotrkowa Trybunalskiego i powiem tak. Panowie, wyrzućcie te frezy do kosza. Nie frezujcie głowic. Może macie najlepsze frezy, nie wiem, nie potraficie tego robić. Zobaczcie, co tu jest porobione. Zobaczcie, jak zepsuliście powierzchnię. Te powierzchnie w tych głowicach, powtarzam jeszcze raz, one nie są płaskie na spodzie. One są praktycznie minimalnie półokrągłe. Telefon mi nie stroi. Zobaczcie, jakie są poprzeczne krechy, takie kurde nierówności. Zaraz wam pokażę, o co mi dokładnie chodzi. Mam taką fajną igiełkę tapicerską. Obserwujcie tutaj jej koniec. Zobaczcie na płaskiej głowicy. Może tutaj zrobię to.
Idealnie pracuje, prawda? A teraz wsadzę ją do gniazda, tam co oni tam porobili. Widzicie te skoki? W jednym miejscu? Teraz tutaj to zrobię. Może... Zobaczcie, jak ta igła skacze. Tu nie skacze, bo jest powierzchnia równa. To samo tutaj. Zobaczcie, jak igiełka skacze. Dlaczego? Bo jest tam bardzo nierówno. Żadna podkładka miedziana nie jest w stanie tego skompensować, tych nierówności. Aj, jejku, jejku. I to jest tak. Przyjedzie niby na 5 minut, szybko zrobić coś, a się okazuje, że jest bałagan. Zobaczcie, jak to wygląda. No to jest tak spieprzone, że masakra. To jest spieprzone, że masakra. Widzicie moje poprzednie tam prace, jak robię, jak są głowice niepoprawiane, to padem, jeszcze raz pokażę. Tym padem tylko robię delikatnie, to jest najdrobniejszy 3M. To jest włóknina i jest głowica jak nowa. Tutaj oczywiście nie wiedzą, co zrobić, od razu trzeba frezować. Jak nowe podkładki, to trzeba od razu frezować. Oduczcie się tego, naprawdę. Nie róbcie takich niespodzianek następnym mechanikom. Naprawdę, nie róbcie tego. Dość, że robicie niespodzianki, to jeszcze później jest dla klientów też niespodzianka, bo są koszta, bo jest czas wydłużony naprawy. I co? I co? Taką głowicę teraz wyślę w trasę, niech zacznie dmuchać po 20-30 tysiącach. Klient powie, ale mi Popiołek spierdolił. A mówi, że założył nowe podkładki. A przecież to nie jest wcale moja wina. Ale na szczęście dobrze, że są teraz kamery, można wszystko nagrać i klient sobie obejrzy. I dowie się, jaka jest prawda. Dobra. Ładuję hydraulikę, którą poprzednicy nie zrobili. Montuję wałki ponownie, poprawnie oczywiście. Dokręcę wszystko jak trzeba. Założę oczywiście o-ringi pod dekle, w miejsce śrub, bo brakowało 4 sztuk, dlatego takie były wycieki.
Tak wygląda prawidłowo zmontowany dekiel. 8 o-ringów tutaj. Oczywiście nowe simeringi wtryskiwaczy i 6 przelotek na śruby i na podpory wtryskiwaczy. I to jest komplet. No oczywiście wiadomo, nowa uszczelka tu już standardowo. Tak jak założymy dekiel i wyczyścimy wtryskiwacze, akurat tutaj jest ładnie, żeby tu nie było korozji, mamy gwarancję, że to nie będzie przeciekać. Zobaczcie, pomimo że tam było nowe, wszystko robione, frezowane. Widzicie to? Tu już były przecieki. Zobaczcie, jak biła kompresja z tego wtryskiwacza. Nie wiem, czy na tym drugim nie jest to samo. Zobaczcie, jakie tu kreski idą w tą stronę. To jest kompresja. Tak daje frezowanie gniazd w tych głowicach. Na szczęście lewa głowica nie doznała takich uszkodzeń w gniazdach jak tamta. To są oryginalne gniazda. Nie były frezowane. I bardzo dobrze. Zaraz Wam pokażę, jak to można zrobić dosłownie w 5 sekund takie gniazdo. Ogarnąłem wszystko. Proszę bardzo. Pokażę Wam o tym, jak to wygląda. Zobaczcie. Jak nóweczka. Następne to samo. Zobaczcie. Tylko polerowanie tych gniazd. Nic więcej.